No i jesteśmy na uczcie w Maku po atrakcjach na hali zabaw Loopties. Wiktorek zamówi sobie Legenda, taki nowy, nowy asortyment tutaj. Adrianku, a co ty masz? Co ty masz tam?
<laughs> Jaka mina, dziękuję.
No, mamusia też ma swój zestawik. Dziadzio też ma podwójnego cheeseburgera, tak? Cheeseburger? Mm. Proszę. Mm. Am? Niam, niam, Adrianku.
Niam, tak? Niam, niam.
Niam, niam. Chłopaki zmęczeni po tej hali zabaw Loopties.
Mm.
Prawie dwie godzinki sobie poganiali tam, pobawili.
Nie zapchaj się frytkami. To fajnie jest i to i to jeszcze jeden. Gryziesz i frytki, no.
Jak pyszny, Wiktorku? Nowy, pierwszy raz taki je właśnie. Legend. Nigdy wcześniej takiego nie zamawiał.
Dużo sałatki.
Mniam, mniam. Adrianku, mniam, mniam.
Dobre. Pyszne.
Mniam, mniam.